Choć przyjechali zaledwie na trzy dni, program pobytu w Legnicy wypełniony mają po brzegi. Mowa o rowerzystach z Drohobycza, Lwowa i Blanska, którzy do Legnicy przyjechali na zaproszenie Stowarzyszenia Turystyki Rowerowej EKORAMA. W lipcu ubiegłego roku Legnickie Stowarzyszenie EKORAMA pojechało do Blanska na zaproszenie tamtejszego klubu rowerowego. Wyprawa zapisała się w pamięci legnickich miłośników dwóch kółek bardzo pozytywnie.
Przepiękny morawski kras. Fakt, że trasy krótkie jak na nas, siedemdziesiąt osiemdziesiąt kilometrów, ale przyjęcie rewelacyjne. Zresztą my się bardzo głowiliśmy, jak przyjąć Czechów, bo my może nie mamy aż tak przepięknych terenów, ale mamy też cudne. Natomiast no, daliśmy się wszystko, żeby się czuli u nas tak, jak my się u nich czuliśmy.
Rowerzyści z Czech i Ukrainy, którzy na zaproszenie Ekoramy przyjechali do Legnicy, współpracę sobie chwalą, bo to przecież okazja, by się wzajemnie poznać, a tym bardziej przecież cenna jest ta znajomość, gdy ma się taką samą pasję.
To je super, to je pro Ekoramy i pro nás je to, to nejlepší, co může být.
Dlaczego?
No, že se naučíme polsky. <laughs>
Ta impreza jest bardzo, bardzo przyjemna, dlatego że przez nasze miasto partnerskie Legnicy spotkamy nowych kolegów, no, no, nowych to, towarzyszy z Blanska. Żaluję, że nie przyjechali z Wuppertalu i z, z francuskiego miasta partnerskiego z Legnicy, ale na razie jest super.
Tu nie ma rywalizacji, ale jest sama przyjemność i w kontaktach towarzyskich, w kontakcie z naturą, także tylko i przyklasnąć.
Co istotne, rowerzyści z Roanne i Wuppertalu zaproszenie od Ekoramy dostali, ale z różnych przyczyn w zlocie rowerzystów miast partnerskich Legnicy uczestniczyć nie mogli. Tymczasem dziś, z samego rana, zagraniczni goście wyruszyli z Ekoramą w trasę. Pierwszym punktem wyprawy było Legnickie Pole.
Dzisiaj będziemy zwiedzać Kościół Pocysterski w Legnickim Polu, Muzeum Bitwy Legnickiej. Jutro zamierzamy zrobić dłuższą trasę, już prawie osiemdziesięciokilometrową. Zwiedzamy Jawor, większość zabytków, które nam się uda zobaczyć.
Potem czas na Dymarki Leszczyńskie, na koniec pałac w Krotoszycach. W sobotę natomiast rowerzyści z miast partnerskich Legnicy wezmą udział wraz z Ekoramą w paradzie odbywającej się w ramach Festiwalu Legnickich Organizacji Pozarządowych.